Kroiłam sałatkę, kiedy usłyszałam krzyk z sypialni. Synku, ona ukryła siedemset tysięcy. Teściowa znalazła pieniądze w mojej starej torebce. Mąż wpadł do kuchni i wrzasnął. Sprzedałaś dom mojej mamy i ukryłaś pieniądze? Pognali do banku, żeby założyć konto na nazwisko teściowej. Kiedy drzwi zamknęły się za nimi, po prostu się roześmiałam. Dwadzieścia minut później zadzwonił histeryczny telefon. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. Lena układała sztućce z milimetrową precyzją, jakby każdy ruch był częścią rytuału, który tylko ona rozumiała. Znała na pamięć kształt każdej łyżki, każde zadrapanie na powierzchni deski do krojenia, każde skrzypnięcie zawiasów w szafce pod zlewem. Ten mały świat w kuchni był jej terytorium, jej ostatnim bastionem. Mieszkanie w Ratajach nie było przestronne, ale przedtem, zanim Halina się wprowadziła, wystarczało im, jej i Markowi. Każde z nich miało swoje miejsce, swój czas, swoje milczenie. Teraz, od kiedy matka Marka przyjechała na chwilę, wszystko się przesunęło. Halina zajęła główną sypialnię od razu, bez pytań. Twierdziła, że materac ortopedyczny pomaga jej na kręgosłup. Marek przytaknął jak zawsze, bez cienia sprzeciwu. Lena nawet nie próbowała protestować. Tylko wzięła swój poduszkę, pościel i przeniosła się na kanapę do salonu razem z mężem. On wierzył, że to chwilowe. Ona już czuła w kościach, że ta chwila się rozciąga, jak lepka nić, której nie da się zerwać. Halina stanęła w progu kuchni, opierając się o framugę. Jej spojrzenie było nieodgadnione, jakby patrzyła przez Lenę, a nie na nią. Zawsze robisz to tak wolno? Zapytała beznamiętnie, jakby to było pytanie retoryczne. Lena uniosła głowę tylko na moment, po czym wróciła do krojenia marchwi. Wolno znaczy dokładnie, odpowiedziała cicho, ale z wyraźnym akcentem. Halina uśmiechnęła się lekko, lecz uśmiech nie doszedł do oczu. Nie powiedziała nic więcej. Odwróciła się i wróciła do pokoju. Drzwi się nie zatrzasnęły, lecz to właśnie brak dźwięku uderzył Lenę najmocniej. Po chwili wszedł Marek z telefonem w dłoni, rozluźniony, jakby nie zauważył napięcia, które wisiało w powietrzu niczym zaciśnięta pięść. Mama mówi, że powinniśmy zmienić układ szafek. Mówi, że tak będzie wygodniej. Lena nie przestała kroić. Nie spojrzała na niego. Wygodniej dla kogo? Rzuciła chłodno. Marek zawahał się. Usiadł na taborecie przy stole, próbując złapać jej wzrok. To tylko tymczasowe, Lena. Tymczasowe. Jakby to słowo miało moc zaklęcia.
Lena milczała. W środku coś w niej się ruszyło. Jakby delikatna fałda w sercu zaczęła się rozwijać w coś większego, cięższego. Coś, co do tej pory tłumiła. Zaciskała zęby, zaciskała dłonie, oddychała płytko. Tymczasowe, powtórzyła w myślach. Jak długo znaczy tymczasowe? Patrzyła na Mareka, który już coś sprawdzał w telefonie, oderwany, wygodnie zignorowany od własnej roli w tym, co się działo. Wieczorem, gdy światło w kuchni gasło, a w salonie panowała cisza przerywana tylko odgłosami z telewizora za ścianą, Lena leżała na kanapie z kolanami podciągniętymi pod brodę. Czuła, jak plecy bolą ją od twardości poduszki i krzywego kąta, w jakim spała każdej nocy od ponad dwóch miesięcy. Marek chrapał lekko obok. Nawet we śnie był nieobecny. Nie jestem gościem w swoim własnym domu, pomyślała Lena wpatrzona w ciemny sufit. A przynajmniej nie byłam. Wczesnym rankiem usłyszała kroki. Halina już krzątała się po kuchni. Dźwięk otwieranych szafek, szurania krzesła, skrzypienie czajnika. Wszystko brzmiało jak demonstracja siły. Lena wstała bez słowa. Przeszła obok teściowej, która siedziała przy stole z gazetą. Cześć, powiedziała chłodno. Halina nie podniosła wzroku. Zrobiłam ci herbatę. Zielona bez cukru. Wiem, że taką pijesz. Lena spojrzała na filiżankę. Była czysta, porcelanowa, należała do niej. Zazwyczaj chowała ją głęboko w szafce, żeby nikt inny jej nie używał. Dzięki, mruknęła, biorąc łyk. Herbata była letnia. Później tego samego dnia Lena wróciła do mieszkania wcześniej niż zwykle. Marek jeszcze był w pracy. Halina drzemała w ich sypialni. Cicho otworzyła szafę w salonie i zaczęła wyjmować stare zdjęcia, pudełka z pamiątkami, wszystko, co przypominało jej, że ten dom był kiedyś jej przestrzenią. Znalazła kartkę z listą marzeń, które spisała zaraz po ślubie. Miała wtedy nadzieję na życie pełne ciszy, ciepła, współdzielonych snów. Z tej listy zostały tylko słowa. Wieczorem, podczas kolacji, Halina znów zasiadła na swoim miejscu przy stole, jakby od lat należała do tej rodziny. Marek, kochanie, może jutro zrobimy porządek w piwnicy. Tam jest tyle niepotrzebnych rzeczy. Marek spojrzał na Lenę. Chciałem zapytać, czy ci to nie przeszkadza. Lena odłożyła widelec. Jej spojrzenie było chłodne, lecz pełne czegoś nowego. Róbcie, co chcecie. Tylko mnie wcześniej poinformujcie, co wyrzucacie. Halina pokiwała głową z uśmiechem, zadowolona z odpowiedzi. Ale Marek coś wyczuł. Coś się zmieniło.
W nocy Lena długo nie spała. Myśli krążyły jak osy w słoju. Każde słowo, każdy gest Haliny wydawał się teraz częścią jakiegoś większego planu. Kiedy Marek przewrócił się na drugi bok, Lena usiadła. Spojrzała na niego, na zmęczoną twarz. Na dłoń, która odruchowo szukała jej biodra. Może on naprawdę tego nie widzi, pomyślała. Może nie chce widzieć. Ale ona widziała. I wiedziała, że jeśli nie zacznie mówić głośno, zniknie. Najpierw z kanapy, potem z pokoju, potem z życia. Następnego dnia wstała wcześnie. Usiadła przy stole i napisała krótką notatkę. Krótką, ale wystarczająco mocną. Położyła ją na poduszce. Wyszła z mieszkania, nie odwracając się za siebie. Ale to był dopiero początek, bo tego dnia, gdy wróciła, drzwi były uchylone, a w środku panowała cisza, jakiej nigdy wcześniej nie słyszała. Wróciłam do mieszkania powoli, nadal czując ciężar porannej decyzji i chłodne echo milczenia, które zostawiłam za sobą. Drzwi były uchylone, tak jak je zastałam, a w środku panował porządek aż nienaturalny, jakby ktoś odsunął wszystkie ślady mojego istnienia, ale bez ingerencji w przedmioty. Przeszłam przez przedpokój i zatrzymałam się obok szafy, przy której zostawiłam płaszcz. Wzięłam głęboki oddech. Złapałam ręczniki, które musiałam odnieść do łazienki, lecz w pewnym momencie przypomniałam sobie o pościeli w głównej sypialni. Weszłam tam bez zastanowienia, z czysto praktycznym zamiarem. Drzwi były uchylone. Zanim je dotknęłam, usłyszałam ich głosy. Halina mówiła cicho, ale ostro, jakby każde słowo było cienkim narzędziem służącym do krojenia słabości. Gdyby nie ja, Marek dawno trafiłby na złą drogę. Teraz też muszę wszystko pilnować. Jej ton był pewny, bez wahania, jakby wypowiadała prawdę, którą świat miał obowiązek uznać. Marek siedział na łóżku. Słyszałam, jak wypuszcza powietrze, zmęczony tą rozmową, może innymi, których nie słyszałam. Mamo, nie jestem dzieckiem. Halina prychnęła z pobłażaniem. Dzieci myślą, że są dorosłe. Zamarłam. Miałam odejść. Powinnam. Ale nogi nie słuchały. Stałam w półmroku korytarza, trzymając ręczniki, jakby były tarczą lub dowodem na to, że miałam powód, by tam być. Marek odezwał się ponownie. Cicho, ale z nutą obrony. Lena się stara. To jedno zdanie zabrzmiało jak spóźniona próba postawienia granicy. Halina zaśmiała się krótko, prawie niezauważalnie, lecz wystarczająco, by poczuć ukłucie w klatce piersiowej. Stara? Odkąd tu jestem, widzę, że ona nawet nie potrafi utrzymać porządku. Słowa przecięły mnie jak cienki, zimny drut. Nie płakałam. Nie drgnęłam.
W tamtej chwili poczułam, jak coś we mnie przestaje się kurczyć i zaczyna rosnąć. Nie gniew, nie zazdrość, lecz świadomość. Ich świat już istniał przede mną. Weszłam bez słowa, sięgając po ręczniki leżące na fotelu. Halina odwróciła się i uśmiechnęła się serdecznie, jakby nic nie powiedziała. Lena, jutro musimy porozmawiać o organizacji kuchni. Zatrzymałam się, ściskając materiał w rękach. Tak, odpowiedziałam krótko. Marek patrzył w podłogę, jakby wstyd mógł go pochłonąć całego. Kiedy wyszłam i zamknęłam za sobą drzwi, echo rozmowy wciąż brzmiało we mnie, jakby nie mogło znaleźć ujścia. Przeszłam do salonu i usiadłam na kanapie. Ręczniki zostawiłam obok, zapomniałam o nich natychmiast. Po raz pierwszy pomyślałam jasno. Oni działają razem. A ja jestem obca w miejscu, które miało być moim domem. Nie byłam zdziwiona, tylko zmęczona. Nie zmęczeniem ciała, lecz świadomością, że dotąd próbowałam dopasować się do czegoś, co wcale nie miało dla mnie miejsca. Wieczorem Marek usiadł obok mnie, z dystansem, jakby bał się dotknąć tematu. Lena, mama nie chciała cię urazić. Spojrzałam na niego bez gniewu, lecz bez łagodności. Ale uraziła. A ty pozwoliłeś. Otworzył usta, jakby chciał zaprzeczyć, lecz słowa ugrzęzły mu w gardle. Ona tylko martwi się. Martwi się o ciebie, nie o nas. Przerwałam. Zamilkł. Po raz pierwszy zauważyłam w jego oczach coś, co mogło być zrozumieniem, lecz też mogło być jedynie lękiem przed rozmową, której oboje unikaliśmy od miesięcy. Usiadł bliżej. Nie chcę, żebyś czuła się odsunięta. To nie kwestia tego, czego chcesz, odpowiedziałam, tylko tego, co robisz. Milczeliśmy długo. Nie byliśmy wrogami, ale też nie byliśmy drużyną. Potem Marek wstał. Porozmawiam z nią. Jutro. Wiedziałam, że wierzył w te słowa. Wiedziałam też, że jutro może nigdy nie nadejść. Gdy wyszedł do łazienki, położyłam się na kanapie, ale nie zamknęłam oczu. W myślach przewijałam każde zdanie, każdy gest Haliny, każdą próbę Marka, która była za słaba, żeby cokolwiek zmienić. Nie chciałam walki. Chciałam miejsca, w którym mogę oddychać bez tłumaczeń. I wtedy pojawiła się nowa myśl. Ostra, jasna, niewygodna. Może nie powinnam walczyć o przestrzeń, tylko stworzyć własną. Ale zanim cokolwiek się zmieni, muszę zacząć mówić głośniej. Jeszcze tej nocy napisałam kilka zdań na kartce. Nie były to słowa złości. Były to granice. Jasne, niepodważalne.
Położyłam kartkę na stole w kuchni, gdzie Halina zawsze zaczynała dzień. Nie zostawiłam podpisu. Nie był potrzebny. Potem zgasiłam światło i wróciłam na kanapę, czując, że jutro nie będzie takie jak wczoraj. I wiedziałam jedno. Kiedy rozmowa dojdzie do mnie, już nie będę milczeć. Nie spałam tej nocy. Nie z bezsenności, lecz z potrzeby zajęcia czymś dłoni i myśli, zanim wszystko zacznie się toczyć szybciej niż będę gotowa. Usiadłam na podłodze przy otwartych szufladach komody i zaczęłam segregować stare rzeczy, które od miesięcy czekały na swoją kolej. Listy sprzed lat, zniszczone etui na okulary, kilka biletów z podróży, które miały przypominać o tym, kim kiedyś byłam. W jednej z górnych półek, wysoko nad głową, znalazłam torbę z brązowej skóry, lekko zakurzoną, z wyblakłymi szwami. Otworzyłam ją ostrożnie, jakby miała kryć coś obcego, a nie fragment mojego własnego życia. W środku leżały paczki banknotów scenograficznych, idealnie złożonych i owiniętych gumkami. Tak realistyczne, że na pierwszy rzut oka mogłyby uchodzić za prawdziwe. Pamiętałam, dlaczego je kupiłam. Chciałam nagrać film, coś w rodzaju żartu urodzinowego, miniaturowej fabuły o nagłym bogactwie. Nigdy do tego nie doszło. Zostały w torbie. Zamknięte, niepotrzebne, ale trzymane z dziwnego powodu. Może dla przypomnienia, że wciąż mogę mieć tajemnice, których nikt nie musi rozumieć. Odłożyłam torbę na szafę, tam gdzie była wcześniej. Nie chciałam się tłumaczyć z czegoś, co nie miało znaczenia. Przynajmniej wtedy wierzyłam, że nie ma. Rankiem usłyszałam odgłosy w głównej sypialni. Halina chodziła tam i z powrotem, otwierała szuflady, zamykała pudełka, przesuwała wieszaki. Słuchałam w milczeniu, trzymając kubek w dłoniach, jakby jego ciężar mógł mnie zakotwiczyć. Chwilę później cisza została przecięta krzykiem, ostrym, triumfalnym. Marek! Szybko! Podniosłam się gwałtownie i podeszłam do drzwi. Halina stała przy łóżku. Torba leżała otwarta, a banknoty były rozsypane po narzucie jak trofea. Ona ukrywała pieniądze, oznajmiła, wskazując na mnie jak na złodzieja. Zatrzymałam się przy framudze. Nie ruszyłam się ani o centymetr. To nie są pieniądze, powiedziałam spokojnie. Rekwizyty. Marek wszedł spiesznie, spojrzał na rozsypane paczki, potem na mnie, jakby nagle nie wiedział, kim jestem. Lena, skąd to masz? Patrzyłam mu prosto w oczy. To moje rzeczy. Moje. Halina uniosła brwi, jakby usłyszała coś absurdalnego. Twoje? W małżeństwie nie ma moje. Marek skrzyżował ramiona, nie patrząc już na mnie, tylko na torbę. Mogłaś nam powiedzieć. Nam. Nie mi. Słowa wbijały się we mnie nie dlatego, że były ostre, ale dlatego, że były naturalne.
Zadaj sobie pytanie, dlaczego nie powiedziałam. Odpowiedziałam. Marek zadrżał minimalnie, jakby ta myśl pojawiła się w nim po raz pierwszy. Ale zanim mogła się rozwinąć, Halina przejęła przestrzeń jak zawsze. Marek, idziemy z tym do banku. Zrobimy depozyt na moje nazwisko, zanim ona wyda to nie wiadomo na co. Patrzyłam na nią długo. To nie była paranoja, nie była złość. To była pewność. Przekonanie, że ma prawo zarządzać tym, co nie należy do niej. Marek wziął torbę bez słowa, bez pytania, bez wahania. Lepiej tak będzie. Mruknął i minął mnie, nawet nie unosząc oczu. Halina poszła za nim, zamykając drzwi bez zawahania. Zostałam sama w kuchni. Nie było krzyku, nie było płaczu. Tylko pulsująca, metaliczna świadomość, że w tej rodzinie najpierw zakładano winę, a później szukano faktów. Nie zapytali nawet, czy to prawdziwe pieniądze. Zakładali, że mają prawo decydować. Usiadłam przy stole. Wzrok padł na pustą przestrzeń, gdzie wcześniej leżała torba. Poczułam, jak ciało staje się ciężkie, jakbym zapadła się do środka. Nie chodziło o te banknoty. Nigdy nie chodziło o nie. Chodziło o to, że wszystko, co należało do mnie, stawało się wspólne tylko wtedy, gdy ktoś mógł z tego skorzystać. A wszystko, co było ich, miało pozostać nietykalne. Po chwili wstałam, otworzyłam szafę i wyjęłam z niej pudełko z dokumentami. Akt małżeństwa, umowy, rachunki, wspólne decyzje. Patrzyłam na nie, jakby patrzyłam na kontrakt, który ktoś podpisał za mnie. Moje myśli były jasne, nawet zbyt jasne. Cisza zaczęła się zmieniać. Nie była już uległa. Była planem. Wzięłam kartkę papieru i zaczęłam pisać. Powoli, słowo po słowie. Nie list. Nie usprawiedliwienie. Nie wyjaśnienie. Deklarację. Odkładałam długopis, gdy usłyszałam, jak klucz obraca się w zamku. Drzwi się otworzyły. Słyszałam ich kroki i wiedziałam, że teraz rozmowa nie będzie już o pieniądzach. Piętnaście minut później zadzwonił telefon. Zanim jeszcze odebrałam, wiedziałam, kto to będzie. Głos Marka przebił się przez ciszę jak ryk. Co to jest? W banku powiedzieli, że to były fałszywe pieniądze. Śmiali się z nas. W tle usłyszałam Halinę. Jej krzyk był chaotyczny, wysoki, jakby świat właśnie runął. Stałam przy zlewie, patrząc w pustkę i odpowiedziałam najspokojniej, jak potrafiłam. Kupiłam to na nagranie. Rekwizyt. Nic więcej. Na chwilę po drugiej stronie zapanowała cisza. Potem przyszły oskarżenia. Ty to zrobiłaś specjalnie, wrzasnęła Halina. Zamknęłam oczy. Nie z bólu. Z chłodnego, skupionego zmęczenia.
Nie. Wy sami zdecydowaliście zabrać coś, co nie było wasze. Rozłączyłam się. Nie czekałam na odpowiedź. Wrócili niecałą godzinę później. Halina wpadła pierwsza, z twarzą czerwoną, spojrzeniem pełnym furii. Marek szedł za nią powoli, jakby każda myśl ciążyła mu bardziej niż torba w ręce. Nie ruszyłam się. Stałam pośrodku kuchni, naprzeciwko nich, jakby ta przestrzeń była granicą. Potrzebuję, żebyście mnie słuchali bez przerywania. Halina otworzyła usta, ale Marek podniósł rękę. Nie powiedział nic, tylko kiwnął głową, dając mi znak. Nie jestem waszym przeciwnikiem, ale nie będę też tłem w własnym małżeństwie. Ich twarze były nieruchome, ale coś w nich się przesunęło. Drobny grymas, lekkie drżenie powieki. Halina, przyjmiesz mieszkanie, które ci oferują. Nie będziesz tu mieszkać na stałe. Halina uniosła brodę, ale nie przerwała mi. Marek, jeśli chcesz, żebyśmy dalej byli małżeństwem, musisz przestać wybierać za mnie. Cisza była głęboka, prawie obca. Marek spuścił wzrok. W jego postawie nie było już napięcia. Tylko coś, co przypominało rezygnację, ale nie wobec mnie, wobec roli, w której utknął. Masz rację, powiedział cicho, ledwo słyszalnie. Halina odetchnęła ciężko. Usiadła na krześle, nie jak pokonana, lecz jak ktoś, kto po raz pierwszy pozwolił sobie na zmęczenie. Nie chciałam tego zepsuć, powiedziała w końcu. Po prostu bałam się zostać sama. Spojrzałam na nią bez złości. Nie jesteś sama, ale tu nie możesz żyć za nas. Siedzieliśmy tak chwilę. Trójka ludzi, których relacje nie miały prostych linii, tylko splątane węzły. Ale po raz pierwszy każdy patrzył tam, gdzie trzeba. Nie na siebie nawzajem, lecz na to, co między nami. W następnym tygodniu Halina przyjęła propozycję nowego mieszkania. Nie bez oporu, nie bez komentarzy, ale zrobiła to. Marek pomógł jej w przeprowadzce. Wracał do domu późno, cicho, ale z oczami, które wreszcie coś widziały. Dom powoli stawał się znów domem. Nie polem bitwy, nie sceną. Przestały zderzać się trzy narracje. Została tylko nasza dwójka. Nie było rewolucji, nie było cudu. Było codzienne odzyskiwanie przestrzeni. Przedmiot po przedmiocie, gest po geście. Kilka miesięcy później porządkowałam szafę i znów natknęłam się na tę samą torbę.
Leżała tam, gdzie ją odłożyłam. Otworzyłam ją, zajrzałam do środka. Wzięłam jedną z fałszywych banknotów do ręki. Papier był szorstki, nadruk nierówny. Przesunęłam po nim palcami i uśmiechnęłam się. Nie złośliwie, nie z goryczą, z ironią i wdzięcznością. Bo to nie o pieniądze chodziło. To była historia o miejscu, które w końcu zajęłam. Nie przez walkę, przez decyzję.